Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konkursie drużynowym, który będzie rozegrany na skoczni dużej Čerťák w Harrachowie. Na dzisiejszą transmisję niestety zaprasza sam Jan Kołodziej, ale Paweł Cegliński najprawdopodobniej będzie już na konkursie indywidualnym, więc proszę się nie martwić. A dzisiaj wyjątkowo zaczniemy od analiz desku, ponieważ tutaj sytuacja jest dosyć ciekawa. Nigdy tak naprawdę chyba nie miał jakiegoś specjalnego analiz desku, jeśli chodzi o drużyny, a tutaj jest kilka bardzo ciekawych kwestii do rozegrania, bo tutaj już śmiało mogę typować faworytów, bo niech Państwo zauważą, Jussi Hyyttä, e, nie Tomalainen, nie Tomalainen, Kakkonen, Juutilainen w ostatnich konkursach są niesamowicie w wyżu. I powiem Państwu szczerze, jak ta Finlandia w poprzednich konkursach drużynowych to byli, no nie ukrywam się, takie średniaki, które były na skraju awansu do drugiej serii, to dzisiaj naprawdę to są faworyci do zwycięstwa. Taką robotę zrobił trener z nimi, to jest naprawdę coś niesamowitego. Dodatkowym czynnikiem na plus jest tutaj Juri Tomalainen, który jakkolwiek by się nie spisywał, no czasami średniawo, nawet w tym drugim tierze, to zawsze na konkursach drużynowych spisze się wyśmienicie. Taki to jest już typ zawodnika. Więc Finlandię raczej to bym widział jako głównego faworyta. A tutaj bym sobie wziął jakiś... O, coś takiego. Widziałbym ich jako... A super, to nic nie widać swoją drogą, spoko. Jako takiego głównego faworyta do zwycięstwa. A kogo bym postawił na drugim miejscu? Na drugim miejscu bym postawił albo Norwegię, albo Polskę, albo ewentualnie... Nie, i Czechów. Austria by była gdzieś dalej, bo muszą to Państwo zauważyć, że tutaj mamy drużyny złożone mm, z bardzo silnych elementów, takich jak na przykład u nas jest cała trójka Tobiasz Cyska-Pica, którzy się prezentują fantastycznie. Tutaj jest oczywiście Somers i Holset, którzy okupują podium a, od pewnego czasu. I tutaj jest e, powiedzmy, że Majer, powiedzmy, że Neumann i na pewno Stormbach, który przecież w Zakopanem wygrał. A tutaj chyba tych trzech panów nie muszę przedstawiać, więc no mimo wszystko widać, że mm, są to mimo wszystko pewniaki do walki o te czołowe lokaty, bo jeżeli chodzi o inne reprezentacje, to niby mamy tutaj Kim, może to zaznaczę innym kolorem, bo niby mamy tutaj Kimbera i Gessnera, ale z drugiej strony młodszy Kimber i Strasser Hingel niesamowicie pociągną zapewne tą drużynę w dół. Tak samo mimo obecności Sogi, To jest niepewny Nakamura, niepewny Fujita, który po raz pierwszy zaprezentuje się na tym najwyższym tierze, bo zwykle on oczywiście skacze na President's Cup. No i mamy Kurodę, który no, od którego za wiele nie można oczekiwać. Tutaj to dopiero Demian, niepewny Dubicz. Chociaż to jest mistrz świata juniorów, ale wiadomo, proszę Państwa, nie zawsze można sobie poradzić z presją, ale tutaj mamy bardzo dobrych Raka i Tundrę, więc um, jeżeli już kogoś mam stawiać jako faworyta, to Finów, po nich te trzy reprezentacje, później Austrię, potem Niemcy i Słowenię. I niestety, ale coś czuję, że Japonia dzisiaj będzie ostatnia, ale mimo tego, że będzie ostatnia, to dzisiaj punkty zdobędzie, bo dzisiaj wyjątkowo do konkursu drużynowego zgłosiło się, zgłosiło się tylko osiem drużyn. A to głównie dlatego, że no, Rosjanie prezentują się dosyć słabo. Plus do tego Ignaciew cały czas nie wyleczył swojej kontuzji. Nie ma też Szwajcarów, ponieważ wszyscy Szwajcarzy udali się na treningi. Kanada po prostu nie posta- postanowiła nie wystawiać drużyny, tak samo Szwecja. Więc tutaj tak czy siak obojętnie jak się te drużyny spiszą i tak punkty będą. Ale mimo tego i tak liczę na bardzo ciekawą i zaciekłą rywalizację. Teraz e, chwilka przerwy i przechodzimy do głównego konkursu. O, już jesteśmy. Konkurs, a jak widać, rozpoczyna Słowenia i Primoż Demian. Liczę na jakieś fajerwerki od niego, ale ten skok będzie bardzo krótki. Oj, oj, oj. No niestety to widać, że Primoż Demian jest w katastrofalnej formie tutaj w tym sezonie i to może być główny czynnik, który sprawi, że Słowenia no nie powalczy tutaj o najwyższe laury. Ale raczej tym czynnikiem dla Czechów nie będzie Łukasz Hradka, który już w ostatnim konkursie drużynowym pokazał się z dobrej strony raczej. O, dobrze się wybił, no trochę zbyt pasywnie w locie, ale gdzie doleci? No, punkt K przekroczony. Całkiem przyzwoity skok, może być z siebie raczej zadowolony. Oskar Gąsienica. Ostatnio się odpalił. W Zakopanem jak skoczy teraz, no niepewny ten lot, niepewny, czy wyprzedzi Hradkę? No na styk, na styk.
Ale mimo to wyprzedzi. Nawet nie wiem, czy nie ex aequo, nie. sześć dziesiątych punktu. No i w swoim debiucie no radzi sobie całkiem przyzwoicie, bo pewnie Państwo to zauważyli, ale nie ma dzisiaj Jakuba Sosienia, który po tym jak trzy razy z rzędu nie wszedł do drugiej serii w Zakopanem, po prostu został wysłany na treningi, żeby do, do formy jakiejkolwiek wrócić. I to moim zdaniem jest bardzo dobra decyzja trenera, bo Oskar Gąsienica powinien sobie to raczej poradzić. A przynajmniej nie rozczarować jakoś mocno. Yoshinori Kuroda, czyli największy outsider kadry japońskiej. O, leci pasywnie, ale to nie będzie krótki lot. No, była bardzo wysoka parabola lotu, jednak mimo wszystko on spadł, no. Niewiele mogę tutaj powiedzieć, sam widać zresztą, że nie jest jakoś specjalnie zadowolony. Schodzi po prostu bez słowa, bez jakichkolwiek emocji i czeka na swój drugi skok. Dalej oczywiście prowadzi Polska. A tutaj nieoficjalny rekordzista skoczni Ari-Pekka Kakkonen. Leci bardzo agresywnie, no i moim zdaniem trochę przeszarżował, ale ta odległość stu trzydziestu dwóch i pół metra no na pewno nie może być rozczarowująca, ponieważ daje im to pewne prowadzenie. No wiadomo, trzeba też zwrócić uwagę na warunki, ponieważ w sesjach treningowych, gdzie on ustanowił rekord skoczni, wiało zdecydowanie i bardzo silnie pod narty. A teraz ten wiatr wieje w plecy, więc moim zdaniem i tak zaprezentował się bardzo ładnie. Severin Kimber. On niestety cały czas nie jest w stanie się pozbierać po swojej kontuzji. A to był naprawdę wielki niemiecki talent, Matko Boska, co to było w locie. No, szkoda tego chłopaka. Naprawdę cała kariera jest przed nim, a na starcie dostał taką potężną kłodę pod nogi, że naprawdę się poskładał jak, cyz-, jak scyzoryk. Wielka szkoda tego chłopaka. A tymczasem na starcie już Fabian Mayer. Jak to Paweł lubi o nim mówić, ulubieniec trenera kadry austriackiej, chociaż teraz leci dobrze, leci bardzo dobrze, ale no niestety zbyt pasywnie w ostatniej fazie i to nie będzie jednak skok na prowadzenie, ale będzie na drugie miejsce. Nie powinien być zawiedziony swoją próbą. Oczywiście Austria ląduje na miejscu drugim. Axel Johansson.
Powołany na miejsce Johannesa Wangtera, jak sobie poradzi. No, wybił się za wcześnie, ale postara się to chyba nadrobić. No, ledwo to, ledwo to nadrobił. To będzie miejsce piąte. E, za Czechami. I tak szczerze powiedziawszy, spodziewałem się po nim takiej próby, ale myślałem mimo wszystko, że dzisiaj zaskoczy. Ale jak widać, Norwegia po prostu musi się jakoś rozkręcić. No i teraz druga seria. Widać tutaj po pierwszej serii Słowenia zajmuje z tragiczną wręcz notą ostatnie miejsce. No niestety z powodów przepisów Słowenia nie jest w stanie powołać dwóch reprezentantów e, z President's Cup. A szkoda, bo taki przepis by się na pewno przydał, bo Primož Demian pomimo nadziei wiązanej z nim na początku sezonu prezentuje się wręcz katastrofalnie. Ale jak widzę, na belce już usiadł mistrz świata juniorów Cene Dubic. Jak sobie poradzi w swoim debiucie na najwyższym poziomie. No, leci dobrze. Koryguje tutaj pozycję w locie i proszę państwa, cóż to za próba! sto trzydzieści cztery metry! Bardzo, bardzo ładny skok Słoweńca, brawo! Brawo dla tego chłopaka. No, jak widzę, realizator, no, nie omieszkał e, powtórzyć tego skoku. Oj, panie realizatorze, niech pan się nauczy dobierać kamerę. Ostatecznie wybrał tą, widać jak dobrze wyszedł z progu i przede wszystkim no stabilnie mimo wszystko leciał. I też jak ładnie wylądował. Świetny debiut tego młodego i utalentowanego Słoweńca. Marcel Hajek. No jak widać musi skoczyć tylko sto siedemnaście metrów, żeby Czesi utrzymali przewagę nad Słowenią. No niestety tutaj popełnił błąd na progu, bo wyszedł za wcześnie. Ale myślę, że poza, no mimo wszystko drobną stratą, to nie poniesie jakichś większych konsekwencji dla reprezentacji Czech na dłuższą metę. Ale nieważne. Teraz skacze Klimek Tobiasz. Skok niestety bardzo spóźniony. No niestety. Klimek. No widać, że Klimek to jest raczej taki zawodnik, dla którego drużynówki no nie są najprzyjemniejszym rozwiązaniem. On zdecydowanie woli sk-, woli skaczyć. Woli skakać sam. To jest widać taki typ indywidualisty, zupełne przeciwieństwo na przykład takiego Juriego Tomalainena. Aki Nakamura.
No, bardzo ładny skok. Tylko no... Nie, no sto trzydzieści dwa metry, myślałem, że bliżej wylądował. Japonia tym samym ląduje na miejscu trzecim, e, tuż za Polską, a przed Słowenią. No w sumie ciężko by było nie być przed Słowenią po próbie Primoża. A tymczasem na belce Jussi Hytta. Pięknie się wybił, gdzie doleci? Co za próba, proszę państwa. sto trzydzieści osiem metrów. Fenomenalny skok Fina. No widać, że on jest w gazie, widać, jaki niesamowity on jest w formie. sto trzydzieści osiem metrów, oczywiście Finowie po drugiej serii również zost-, pozostaną liderami. Raczej Paul Strasser-Hingel nie, przesz-, nie przeskoczy raczej nikogo, z kim przegrywali Niemcy w pierwszej serii, chociaż no może zaskoczyć, no ale no ten lot no nie podoba mi się. Totalnie mi się nie podoba. sto dwadzieścia metrów i pomimo tych nadziei pokładanym z nich na początku... Przepraszam, co ja powiedziałem? Pomimo tych nadziei pokładanych w nim na początku sezonu, Paul Strasser-Hingel spisuje się słabo i Niemcy chyba po drugich próbach będą na miejscu ostatnim. A tymczasem Paul Turnbach. Austriacy trzymają kciuki, żeby nie zepsuł dorobku swoich kolegów, ale on leci całkiem ładnie, to będzie dosyć daleki skok. Brawo! Brawo Paul, to jest sto trzydzieści metrów i oczywiście Austriacy pozostaną na miejscu drugim. Anders Buretamerkamp, który no w formie no nie jest najlepszy, musiałby skoczyć naprawdę bardzo daleko, żeby wyprzedzić Austriaków. Nie no, widać po tym wybiciu, no straci, traci tą wysokość. Ledwo doskoczył do punktu K. Nawet nie doskoczył, brakło mu pół metra. No i po drugiej serii, jakiej drugiej serii, po dwóch próbach, Norwegowie są na miejscu piątym. Niestety po próbie Klimka znajdujemy się na miejscu czwartym ze stratą siedmiu punktów do Czechów. No miejmy nadzieję, że Stys z Tomkiem to odbudują naszą pewność siebie i dogonią Czechów. Ale zresztą mamy jeszcze pewną drugą serię, gdzie na pewno też będzie można było z tego skorzystać. A tymczasem raczej mocny punkt kadry słoweńskiej, Jernej Rak.
Piękny skok! Piękny skok Słoweńca! sto trzydzieści osiem i pół metra, czyli nowy, oficjalny rekord skoczni. Brawa dla niego. Pan realizator oczywiście pokaże to jeszcze raz. Jernej Rak, powiedzmy z takiego brzydkiego kaczątka, zamienił się w pięknego łabędzia w ciągu sezonu. Nie wiem, co jest jego sekretem, ale to jest naprawdę niesamowite, jaki progres zaliczył ten chłopak. Bo mimo wszystko on miał być tylko tłem dla jakiej tundry, a stał się dla niego równoprawnym, no może nie rywalem, ale bardzo dobrym współpracownikiem w kadrze. Czy Słoweńców przeskoczy Jaromir Nemec? Bo teraz, proszę Państwa, to już nie jest taka pewna przewaga. Właśnie dzięki próbie Jerneja. Nie no, ale skoczek z Frenštatu raczej. Tutaj melduje się dosyć pewnie na pozycji przed Słowenią, sto trzydzieści jeden i pół metra. No niestety Czesi no nie są w takim gazie jak na początku sezonu, ale i tak raczej zaprezentują się dzisiaj dobrze. O kurde, Jakub Stys musi skoczyć sto trzydzieści sześć i pół metra, żeby wyprzedzić Czechów. Czy to mu się uda? Udało się! Czy to jest rekord skoczni? Tak! To jest nowy rekord skoczni? Znaczy, nie tyle nowy, co po prostu Kuba swoim wspaniałym skokiem wyrównał rekord Jerneja Raka sprzed chwili. No jak widzę, nasz pan realizator postanowił podzielić się z nami powtórką z kamery F jeden. Zatem obejrzmy. Bardzo ładny skok Kuby, bardzo stabilny w locie. Wiadomo, tam musiał korygować mimo wszystko, no bo cały czas wieje wiatr w plecy i to mogło zepsuć mu skok, ale i tak próba bardzo dobra. I to teraz my wyprzedzamy Czechów. No, o prawie dziewięć punktów. Bardzo ładnie, brawo. Hideki Fujita tymczasem. Aktualnie zajmujący drugie miejsce w J C U P President's Cup. Jak sobie poradzi w debiucie na najwyższym szczeblu. No, lot jest taki, no całkiem, całkiem, no ale zabrakło czegoś. Zabrakło czegoś, ale sto trzydzieści trzy metry dają miejsce trzecie i zbliżają ich powoli do Czechów, więc na pewno nie można powiedzieć, że Hideki zepsuł swój skok, to był skok bardzo dobry, jak na debiutanta. Więc należą mu się gratulacje. Juri Tumalainen, czyli z kolei miejsce trzecie w J C U P President's Cup.
Oj, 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 zbyt agresywnie wyszedł. Czy nadrobi tą odległość? Nadrobił. W ostateczności nadrobił sto trzydzieści jeden i pół metra. I to moim zdaniem powinno dać Finom spokojną przewagę e, do końca trzeciej. Do końca trzeciej próby. W ogóle nie wiem, jak to nazywać. To nie jest seria, więc to chyba będzie próba po prostu. Bo raczej Pascal Kimber, pomimo swojego wielkiego talentu i wielkich umiejętności, raczej nie wyprzedzi Japończyków. No raczej nie. Raczej nie. sto trzydzieści sześć metrów to jest oczywiście bardzo dobry skok, ale przez nieudane próby dwóch swoich kolegów Niemcy dalej będą na miejscu ostatnim, niestety. Holger Neumann. Podczas ostatniego konkursu w Zakopanem miał spore problemy w powietrzu. No widać, że trochę wychodził zdołowany ze skoczni. Mam nadzieję, że to się nie przekuje na jego formę. Nie, raczej nie. No co prawda to lądowanie... Chociaż, no dobra, sędziowie się lepiej znają. Moim skromnym zdaniem to lądowanie nie było piękne. Widać było takie lekkie zawahanie. Ale pomimo nawet tego lądowania daje, daje to dalej Austriakom miejsce drugie. O ponad dziesięć punktów przed Polakami. Co zrobi Robert Sommers? Och, cholipka. Aby wyprzedzić a Finów, musi skoczyć sto pięćdziesiąt siedem metrów. Czy da radę? Spodziewałem się, szczerze powiedziawszy, po nim dłuższego skoku. Ale zawsze ma drugą serię. No widać, że jest niezadowolony. Tak machnął tą ręką, tak ze zrezygnowaniem, ale nie mogę powiedzieć, że to był zły skok, bo to był całkiem przyzwoity skok, tylko no niestety nie, żeby zagrozić podium. I Norwegowie tym sposobem są na miejscu piątym po trzech próbach. Jak sobie poradzi? Dobra. Jeszcze nie skacze jaka tundra, więc mogę sobie spokojnie poanalizować jeszcze sytuację. Oczywiście, zgodnie z moimi przewidywaniami prowadzą Finowie. Co nie jest specjalnym zaskoczeniem, ale mimo wszystko zaskakuje Austria, ponieważ Paul Turnbach, no, pomimo moich obaw, jest jednak pewnym elementem drużyny austriackiej w drużynówkach i tak całkiem nie, niezapowiedzianie znajdują się na miejscu drugim, ale poza nimi ta cała trójka, która miała walczyć o miejsce drugie, a raczej tutaj będą po prostu walczyć o podium, czyli Polska, Czechy i Norwegia i dalej te reprezentacje, które tam mają jedną, dwie gwiazdeczki, a resztę to stanowią skoczkowie, którzy nie są w formie po prostu. Albo nowicjusze, dlatego nie byłem co do ich formy pewien.
Ale na pelce już zasiadł Jaka Tundra, jak sobie poradzi. Ładnie, stabilnie wyszedł z progu, no i to będzie całkiem daleki skok. sto trzydzieści cztery i pół metra, no i Słoweńcy dalej nadrabiają. Dalej nadrabiają i pomimo tych strat, których, mm, które zostały narobione przez Primoża Demiana, no Słoweńcy mogą się uplasować na wyższym miejscu niż ósme. Co na pewno można nazwać... W sensie, no nie można tego nazwać niespodzianką, bo to było mega wredne, ale... No mogą się bardzo mile jeszcze zaskoczyć, ale Szkowacz tymczasem, no bez swego zielonego kombinezonu, ponieważ przepisy mówią jasno, że wszyscy członkowie drużyny muszą mieć jeden kombinezon, w sensie jeden typ kombinezonu, ale tutaj skacze fantastycznie, fantastycznie i kto wie, czy Czesi znowu nie zagrożą pozycji Polski na podium. Pan realizator, jak widzę, puści nam to z jakiejś oryginalnej kamery. Z oryginalnej perspektywy. Nie bez przesady, panie realizatorze, bez przesady. Ale jednak F jeden i lądowanie na F dwa. Dobrze. Tradycyjna raczej perspektywa. Ale na ten skok po prostu warto było popatrzeć jeszcze raz. Ho, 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 Tomek Kapica musi skoczyć sto trzydzieści trzy i pół metra, aby wyprzedzić Czechów. Czy da radę? Dał radę, dał radę na spokojnie, sto trzydzieści pięć i pół metra, czyli kolejna bardzo udana próba Polaka. Czy realizator nam pokaże powtórkę? No chyba nie, chyba jednak nie, ale mimo tego i tak należy mu się, mu czyli Tomkowi, wielkie gratulacje, ponieważ ten skok był naprawdę bardzo, bardzo ładny. I oczywiście to powinno wystarczyć, żeby Polska zachowała tą, zachowała podium po pierwszej serii. Keiichi Soga. Ostatnio w konkursie drużynowym nabawił się swojej pamiętnej kontuzji, oby dzisiaj się ta sytuacja nie powtórzyła. Oj, źle się wybił, źle się wybił. Mm, fatalny błąd Keiichiego. Oj, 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 oj. Szkoda tej próby naprawdę, bo Sogę stać, żeby polecieć daleko, ale dzisiaj po prostu coś nie zagrało i jak widać tutaj machnął tylko zrezygnowanie ręką i poszedł do boksów. No szkoda, naprawdę szkoda. Paavo Altilainen.
Jezu! O! Piękny skok Fina, sto trzydzieści siedem metrów. Ci chłop-, te chłopaki są po prostu w niesamowitej formie. To chyba nie podlega żadnej dyskusji. Proszę na ten skok spojrzeć jeszcze raz. Akurat jak przy wybiciu, no proszę tutaj zauważyć, no trochę drżałem, bo to nie była żadna pewna pozycja, ale no mimo wszystko widać było, że zachował tą zimną krew i poleciał bardzo spokojnie i bardzo daleko. Oczywiście to mu da, to im da, proszę Państwa, dwadzieścia osiem punktów przewagi nad póki co drugą Polską. Zobaczymy jeszcze, czy coś nadrobi Austria, chociaż wątpię, ale kto wie, może moje przewidywania okażą się niesłuszne. Hubert Gessner tymczasem. Leci bardzo nisko, ale dosyć daleko! No, widać, że jeszcze ze starej mistrzowskiej formy jeszcze coś zostało i Hubert Gessner może ze swojego skoku być bardzo zadowolony. Jeszcze proszę spojrzeć na te noty, więc może być zadowolony podwójnie. Eee, to im daje jedyne co to wyprzedzenie Japonii. Ale i tak widać, że no Kimber z Gessnerem chcą powalczyć o jakieś wyższe miejsca. Może się o to też pokusić któryś z młodziaków, Kimber albo Strasser Hingel. Ale to zobaczymy dopiero w drugiej serii oczywiście. Teraz skok wieńczący pierwszą serię dla Austriaków odda Filip Stormbach. Bardzo ładny, bardzo długi skok. sto trzydzieści pięć i pół metra i oczywiście daje im to drugie miejsce. Na nasze nieszczęście. Ale mimo wszystko można powiedzieć, że Filip Stormbach nie zawiódł oczekiwań. Nie skończył jak w Zakopanem na miejscu trzydziestym chyba szóstym. Tutaj właśnie no nie ma takiej możliwości, żeby skończył na miejscu trzydziestym szóstym, ale mógł po prostu skoczyć krótko. Ale tak czy siak Austriacy zakończą pierwszą serię na podium. O niecałe dziewięć punktów przed Polakami. Drugą serię zamyka Sven Holset. Zwycięzca ostatniego konkursu z Zakopanego, jak się zaprezentuje tym razem. Ajajaj, to lądowanie, no. Fatalne, po prostu fatalne, no. Ale poleciał dosyć daleko, no. Co do, co do odległości na pewno nie może mieć do siebie nic do zarzucania. Ale z tym lądow-, nad tym lądowaniem no musi mimo wszystko popracować, bo ten skok po prostu wygląda, jakby był tak przedłużony na siłę, tak bez sensu.
No, ma z czego wyciągać wnioski przed drugą serią. No to może zrobię jeszcze tutaj tak podsumowanie. Oczywiście na pierwszym miejscu Finlandia. Te chłopaki są... Nie... Powtórzę to jeszcze raz, przepraszam, jeżeli uważacie, że jestem monotonny z tego powodu. Ale chłopaki są w niesamowitej formie. A... I zupełnie zasłużenie zajmują miejsce pierwsze. Na drugim oczywiście Austria, na trzecim Polska. I bardzo mnie zaskoczyli w pierwszej serii Słoweńcy. Ponieważ no mimo wszystko no nie byłem pewien formy Cene Dubicza, bo to jest debiutant. E, w zawodach najwyższej rangi myślałem, że no może mieć tutaj lekki problem z presją, ale udźwignął to wręcz śpiewająco. Hmm. Tymczasem z Państwem widzimy się oczywiście, znaczy ja widzę się, bo nie ma, nie ma dzisiaj Pawła akurat. E, z Państwem widzę się już na drugiej serii. Stay tuned. E, do zobaczenia.